Siemandero, z tej strony InexMSP, a dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnej oszustce. Chciałabym, aby ten film miał duże zasięgi, dlatego zapraszam do skomentowania, zostawienia łapencji w górę i lecimy z tym odcineczkiem. Kto stoi za zbanowaniem kanału yukiś? Kto utworzył zbiórkę na niszczenie kanałów na YouTubie? Ile osób oszukała Vans? To jest tylko część pytań, jakie możemy sobie zadać. Aż dziwne jest to, że za tymi wszystkimi rzeczami stoi jedna osoba. Wansiarka. W moim przypadku oszukała mnie na wróżki RC. Nadal czekam na oddanie jej, chociaż wątpię, że to się wydarzy. Ale na dobry początek przejdźmy do sprawy kanału yukiś. Otóż Vans celowo wysłała donate z ocenieniem baneru po to, aby zbanować kanał yukiś. Czemu to zrobiła? Moim zdaniem niepotwierdzone źródło informacji, po prostu jest zazdrosna o zarobki yukiś. Ale z jej oficjalnych wyjaśnień wynika to, że właściwie yukiś jest oszustką oraz ogólnie naciąga dzieci. To jest zupełną, ale to zupełną nieprawdą. Osobiście wymieniałem się z yukiś i mogę potwierdzić, że ona jest uczciwa. A kiedy jesteśmy jeszcze przy banowaniu kanałów. Otóż przedwczoraj Vans utworzyła zbiórkę pieniężną na niszczenie kanałów youtuberów. To jest naprawdę już przesadą. Wszystko udostępniła na swoim kochanym serwerze Discord, na którym mnie zbanowano, ponieważ wyznałem prawdę, a prawda niestety boli. Zatem moim najszczerszym zdaniem oszust nie powinien się wypowiadać na temat innych oszustów. To jest moje szczere zdanie, bo on sam nie daje przykładu, a próbuje innych zmienić. Przejdźmy teraz do wielokrotnych oszustw Wansiarki. Otóż proszę bardzo, macie tutaj poparte to screenami, że Wansiara próbowała kogoś namówić do wspólnego oszukiwania oraz prosiła arty do oszukiwania, aby ktoś naiwny kupił coś z tego fałszywego arta. Ale jak sobie wpiszecie na przykład na grupkach Vans 15, to wam wyskoczą naprawdę setki postów na jej temat. W moim przypadku oszukała mnie na wróżki RC, sorry, że się powtarzam. Ja się z wami żegnam, zostawcie suba na kanał, wbijcie na mojego Instagrama, ponieważ tam dowiecie się najświeższych informacji dotyczącej tej dramy w sumie. Bardzo dziękuję dużej ilości osobom za wysłanie dowodów, więc zasubujcie kanał i papatki.